Myśleliście, że przygoda dobiegła końca, ale jesteście w błędzie. Ci, którzy zwani byli mózgami genialnego planu, nadal wędrują po ziemi, a ślady ich przejścia znaczyć będzie chaos. I dopóki ta siódemka nie zostanie wyeliminowana, Unova nadal jest w niebezpieczeństwie. Gdyż tak długo jak w umyśle chociaż jednego człowieka pozostanie ideał separacji ludzi od Pokemonów, potrzeba będzie jedynie czasu, by powstał kolejny zespół Plazma. A my nie możemy do tego dopuścić. Dlatego witam was w sezonie drugim Pokémon White Nuzlocke, gdzie przemierzymy region Unova ponownie, odwiedzimy sekrety, poznamy legendarne Pokemony i wiele, wiele więcej. A ten odcinek będzie jedynie wprowadzeniem, dlatego opuśćmy nasz pokój, gdyż takiemu doświadczonemu trenerowi jak my zbrzydło siedzenie na klęczkach w domu, ale miło było wrócić do miejsca rozpoczęcia po wszystkich tych ekscytujących przygodach. Jednak zejdźmy na dół, by pogadać z naszą mamą o naszych wakacjach we wschodnim regionie Unova, gdzie jeszcze nie było dane nam być. Dlatego chodźmy na dół i pogadajmy z naszą wspaniałą rodzicielką. O mój Boże, ona ma jakąś koleżankę i widocznie są jakoś spokrewnione, gdyż ich tyły głowy są prawie identyczne. Witaj w domu, Xeno. Wygląda na to, że przeszedłeś przez wiele naprawdę wspaniałych przygód, czyż nie? Hej, hej, kim ty jesteś? I też... też masz na imię mama? Naprawdę niewiarygodne. Naprawdę wspaniale. Poznałeś te dwa legendarne Pokemony. O, tak właśnie, to jest... Och, wybaczcie, nadal mam na sobie moje przebranie, pardon. Albo lepiej, pozwólcie, że się przedstawię. Tak, i naszym oczom ukazuje się jedna z najbardziej wkurzających osób ever. I widzę, że Looker zasmakował w damskich ciuszkach. Zawsze podejrzewałem go o jakieś dziwne rzeczy, ale no cóż. Tak, to jest znajomy z czwartej generacji. Hello, dude. Ja jestem gnającą po globie elitą międzynarodowej policji. Moje imię to... O nie, poinformuję cię tylko o moim kryptonimie. Brzmi ono Looker, przynajmniej tak mnie nazywają. Zgadza się, Looker jest widzem najfajniejszych kanałów na YouTubie. Za kulisami w regionie tym Unova zespół zwany Plazmą spiskował. Zgadza się, już się ich pozbyłem, więc nie musisz się martwić, Looker, wracaj do siebie, do Sinnoh. Tak właśnie słyszałem i dlatego do tego regionu zmuszony byłem przybyć. Ale dzięki Gym Liderom i oczywiście tobie, zespół Plazma rozpadł się. Głównie mnie, nie chcę się chwalić. Tak, zamek zespołu Plazma upadł. I członkowie, oni rozeszli się swoimi własnymi drogami. Tak właśnie słyszałem, z całą pewnością. Ale jednak... Jednak ale... Ci, którzy znani są pod nazwą Siedmiu Mędrców, nadal ukrywają się w regionie Unova.
A więc, podsumowując, to wyjaśnia, czemu muszę prosić o coś ciebie, trenera o takich wspaniałych umiejętnościach. Przejdź przez region Unowa i szukaj tam i tu, by znaleźć siedmiu mędrców. Alder, czempion niezwykłej sławy, polecił mi ciebie. Czy jesteś gotów, żeby mi pomóc? No, niestety nie mamy wyjścia, gdyż musimy zapobiec kolejnemu powstaniu zespołowi Plazma, dlatego jestem zmuszony pomóc Lookerowi. Doskonale, dziękuję ci bardzo. Teraz czuję, jakbym miał milion ludzi po mojej stronie. Pozwól mi oddać w twoje ręce to. O mój Boże, dostaliśmy różową wędkę, to tak dziwnie brzmi, ale tak, to jest nasza pierwsza i tak właściwie ostatnia wędka w tej grze Super Rod, którą wreszcie dostaliśmy w post game. Tak, to jest jedyna gra do piątej generacji przynajmniej, gdzie jedyną wędkę się dostaje dopiero po oficjalnej fabule, więc <laughs> jest śmiesznie. To jest super wędka, prawda? Zgadza się, poprawnie, to jest do dokładnie super wędka. Ale czy nie mówiliśmy przed chwilą o siedmiu mędrcach z zespołu Plazma? Co to ma wspólnego z szukaniem tych ludzi? Widzę. To naprawdę jest pytanie, które mogła zadać tylko mama Xena. Wspaniale, podziwiam to. Pozwól, że wyjaśnię. Całkowicie nic. Oho. Trzy kropeczki. Jeden komentarz. Aha, okej. Tak, zapewne wyjaśnienie co do tej super wędki. Najpierw stań twarzą w kierunku wody i włóż wędkę. Employ the rod, okej. <laughs> Wsadź wędkę. Następnie skoncentruj swoją energię w centralnym punkcie. Kiedy zdarzy się, że Pokémon ugryzie, wyskocz wykrzyknik i wtedy natychmiastowo zwiń. Czy ta instrukcja czasami nie odpowiada paru innym rzeczom? Ale okej, może Looker zastępuje ojca głównego bohatera i go uświadamia. Trzeba by się nad tym zastanowić. Ale okej, bez takich głupich komentarzy. Całą resztę pozostawiam tobie, Xeno. I wreszcie pozbyliśmy się go z naszego domu, co za natręt. Ale okej. Pójdziemy za tymi siedmioma mędrcami, tak zostaliśmy poinformowani, gdyż świat nie może się obejść bez nas, bez nas yy, trojga, ponieważ Cheren i Bianca też w tym będą w jakiś sposób wplątani. Ale okej, zagadajmy do mamy, gdyż e, ona musi dać nam kieszonkowe na wyjazd do wschodniej Unowy. Tam jest wspaniałe miasto, gdzie możemy sobie odpocząć na plaży. Ludzie z policji międzynarodowej są całkiem unikalni, czyż nie? Cóż, ale nie martw się. Myślę, że powinieneś zrobić to, co tylko chcesz. Praktycznie jesteś już dorosły.
W sumie masz rację, mamo. Nie powinienem się ciebie pytać, czy pozwalasz mi wyjść z domu. Ha. Okej, wezmę to wszystko za odpowiedź tak. <laughs> Hehe. Okej, jeszcze zobaczmy, co jest w telewizji. O Susu, ostatnio poznałem Utukushi, kobietę na przyjęciu. To jest, dobra, nie chcę oglądać soap operas, co ja jestem Hilda czy co? Zostaw, nie, ja nie chcę oglądać soap operas. Dziękuję. Opery mydlane nie są dla mnie, wybaczcie. Okej, wyjdźmy stąd. I tak jak wspominałem, Cheren, Bianca, hello.
Hej, Xeno, czy Looker był już u ciebie rozmawiać z tobą?
Przepraszam. Zanim zdążyłam dotrzeć do Stratton City, żeby poinformować gym liderów, wszystko się skończyło. A rzeczywiście, przy walce z siedmioma mędrcami nie było e, trzech gym liderów ze Stration City. Teraz sobie uświadomiłem dopiero. <laughs> Bianca, czemu jesteś taka wolna? Dobra, mniejsza z tym.
Jeśli o to chodzi, Ghetsis uciekł mi tylko wtedy, kiedy Triada Cienia stworzyła szansę.
Cheren, serio? U, co za lame. Naprawdę, Cheren. Przecież Clay był jeszcze z tobą. Dobra, to jest kompletny wstyd. Cheren, minus dziesięć punktów dla twojego dormitorium. Ghetsis? Triada cienia?
E, opowiem ci później, co się stało z nami w zamku. Teraz ważniejsze jest to, co planujesz zrobić, Bianka.
Wiesz co? Wiesz co? Mam zamiar iść do Białego Lasu.
O, czy to nie jest to miejsce po drugiej stronie drogi szesnaście, kiedy idziesz od Nimbasa City, tak? O, jeśli masz zamiar pójść tam, to masz szansę na spotkanie wielu nowych gatunków Pokemonów, których nie widziałaś.
O mój Boże, Cedric! Nadal jesteś u swojej córeczki. Hej! O, jakie niezłe wyczucie czasu. Widzę, że wszyscy tutaj jesteście. Doprawdy chwilę temu dostałem informację odnośnie Narodowego Pokédexa od mojego kolegi. Skoro to jesteście, to wyposażmy wasze Pokédexy w te informacje. Jestem teraz pewien, że udacie się do większej ilości miejsc. To naturalnie oznacza, że spotkacie większą ilość Pokemonów. Pozwólcie, że wezmę wasze Pokédexy na sekundkę. Proszę, to dla ciebie, Bianka. Kolejny jest Cheren. I teraz ostatni. Ja, tak, nasz Pokédex został upgrade'owany, zaktualizowany do National Dexa, ma teraz mod międzynarodowy, tryb taki, e, za pomocą którego będziemy mogli zapisywać informacje o Pokémonach spoza regionu Unova, a także no, sprawdzać i łapać różne fajne rzeczy na ich temat.
Możecie teraz zmienić tryb swojego Pokédexa do narodowego typu. Skompletowanie narodowego Pokédexu jest naprawdę wielkim wyzwaniem. Dlatego nie spieszcie się, bawcie się i spotykajcie wiele nowych Pokemonów. Zgadza się, Cedric, lepiej bym tego nie ujął. Dokładnie. Narodowy Pokédex, jego prawie nie da się wypełnić. Oczywiście, że się da, ale no... E, trzeba mieć przy tym zabawę i trzeba lubić wymieniać Pokemony, <laughs> dokładnie. Wow, narodowy Pokédex. Wygląda na to, że są jeszcze tony Pokemonów, których nie znam. Och, och, chcę pokazać mojej mamie i tacie mój Pokédex. Muszę lecieć. Spotkajmy się gdzieś później. Bianka, na serio wracasz do domu? Nie boisz się, że oni cię zamkną na klucz w pokoju, jak masz teraz ten nowy Pokédex? Będą się bali, że po pojedziesz do jakichś innych regionów, żeby go wypełnić. <laughs> Aha, nie powinnaś tam wracać, to nie jest sprytne. Ani mądre. Ale to już twój wybór, Bianka, jak chcesz.
He, Bianka jak zwykle jest niecierpliwa, bez względu na to, co się dzieje. Hmm, myślę, że rozpocznę swoją podróż dookoła Unowy jeszcze raz, zaczynając od drogi numer jeden. Jestem pewien, że spotkam wiele nowych rzeczy. Hmm. Może nawet spotkam któregoś z siedmiu mędrców po drodze. Mm, Kseno, jeśli zobaczymy się czasem przez przypadek, zawalczmy, okej?
Dokładnie, Cheren nam teraz powiedział pewną rzecz, dokładnie dał nam wskazówkę, że jeśli chcemy spotykać tak po kolei wszystkich siedmiu mędrców i też czasami z nim walczyć oraz odkrywać pewne sekrety, które się teraz otwarły, możemy ponownie sobie, sobie zrobić spacerek po regionie Unova, zaczynając od drogi numer jeden i tak jak poprzednim razem toczyliśmy naszą przygodę na zachód, na górę, na północ i z powrotem na wschód, żeby dotrzeć do Nimbasa City. Ja właściwie pokażę wam to na town mapie. W jaki sposób będziemy podróżować? Oczywiście pójdziemy tak, tak, tak i tutaj będziemy mogli sobie przejść do White Forest, ale w sumie też możemy pójść naokoło, żeby zrobić pewne wszystkie sekrety, które tutaj są i dopiero dotrzeć do White Forest, który jest bardzo interesującym miejscem, ponieważ White Forest znajduje się tylko w naszej wersji, w wersji White, gdyż w wersji Black, jak już to parę razy mówiłem, znajduje się w tym samym miejscu Black City, które działa na pewnych innych zasadach niż ten biały las, ale o tym opowiem, jak będziemy dopiero na miejscu, ponieważ nie chcę spoilerować i nie chcę zabierać więcej czasu. Ale okej, skoro jesteśmy w Nimbasa City, tutaj właściwie nie ma nic ciekawego do roboty, możemy iść odwiedzić profesor Juniper i w sumie zróbmy to, zagadajmy do niej, w końcu widzieliśmy ją to ostatni raz przed ligą, więc trzeba się pochwalić naszymi osiągnięciami. Ona zobaczy, ile mamy Pokemonów w Pokédexie. Jest to liczba sto czterdzieści, jej! Superancko i nie daje nam żadnej nagrody. Za to tutaj jest jej Patrat. Haha, skrit, skrit, okej.
E, więc w tym odcinku mam zamiar jeszcze przejść przez drogę numer jeden, gdzie mam nadzieję, że nie spotkam dzikich Pokemonów. W sumie... W sumie... Zrobię śmieszną rzecz, włączę sobie Max Repel na dwie, dwie kubki trawy właściwie, tak? Żeby nic nie spotkać, ponieważ tak będzie fajniej, będziemy, dotrzemy do następnego miasta, gdzie, o, mamy zwykły Repel. Ale kontynuując, dotrę do następnego miasta, Accumula Town, gdzie wybierzemy nasz nowy team, gdyż tak jak pamiętacie, mówiłem, że w sezonie drugim, czyli cały post game, będę używał Pokemonów z boksa, które złapałem, ale nie miałem jeszcze okazji e, z nich korzystać i tych Pokemonów, które złapiemy także w po drodze, więc e, będzie całkiem niezła przygoda, tyle że na razie muszę odstawić te stare Pokemony, które nam tutaj towarzyszyły przez cały pierwszy sezon i wybrać kolejny team, po czym je wytrenować, ponieważ bez wytrenowanych Pokemonów będzie ciężko, dlatego wejdźmy do Pokémon Center. Repel się wyłączył, to dobrze, bo byśmy odstraszyli wszystkich ludzi w Pokémon Center i Nurse Joy by nam nie pomogła w naszych kulkach, w sprawach kulkowych i sercowych. E, wejdźmy sobie do Someone's P C. O, okej, coś się stało. Zobaczymy zaraz. Congratulations. Aha, tak, po lidze odblokujemy więcej wallpaperów, wallpapers, czyli e, tapet e, do naszych boksów, ponieważ e, nasze boksy da się po prostu zrename'ować, dać im inne imiona, dać im fajne różne e, tapety, żeby były fajne tła, ale nie będę się już o tym rozciągał, gdyż raz już o tym chyba mówiłem. Ale okej, okay. E, tak, zajmijmy się aktualizacją naszej drużyny i tego, co się dzieje w boksach w naszym komputerze. Otóż, jak pamiętacie, Okularek zginął niestety podczas y, ligi, tak, y, gdyż dostał bardzo chamskiego krytyka od Buffalanta, jeśli dobrze pamiętam. Dlatego Okularek nie pójdzie do boksa jeden na wakacje, tylko pójdzie do boksa dwa, gdzie znajduje się Graveyard i umieścimy go pod site'em obok Sosheda i o wszystkich innych. Ach, nasze biedne Pokemony. Musiały umrzeć, ale okej. Tutaj jest nasz Zekrom w ogóle, możemy sprawdzić na niego, kim, e, kim on właściwie jest. To jest ten wspaniały Pokemon smoczo-elektryczny Deep Black Pokemon z wielkim generatorem na tyłku. <laughs> Mieć generator w tyłku to jest super, super sprawa. E, Quiet Nature, co sprawia, że jego special attack zwiększa się kosztem speedu. Eee, taka średnia natura jak na niego, moim zdaniem przynajmniej, ponieważ to jest bardziej fizyczny Pokémon, ale... Ale ja nie narzekam. Ma zdolność Teravolt, która działa jak Mold Breaker i ataki tak jak Dragon Breath, Slash, Zen Headbutt oraz Fusion Bolt, jego sygnaturkowy atak.
Okej, jego nie weźmiemy do teamu, gdyż jest legendarnym Pokemonem i po prostu nie chcę psuć zabawy. Może raz czy dwa go użyję, ale to tak, żeby zaprezentować go wam, ponieważ jest naprawdę fajnym i ciekawym Pokemonem. Ale na razie odłóżmy tych, tych członków... Nie, zostaw się tutaj. <laughs> Odłożymy tych członków drużyny, którzy byli dotychczas z nami. Yy, Lesin? Idziesz na sam spód tego boksa, gdyż pójdziesz na wakacje. Tak samo ty, Archie. Archie nasz żółwik, który bardzo pomógł nam podczas ligi. I Pasiu, który miał bardzo, bardzo trudne początki, gdyż jego defensywy były naprawdę słabe i musieliśmy go chronić przed zupełnie wszystkim, ale jak tylko urósł do swojej najwyższej formy, wielokomórki stał się superanckim Pokemonem i niezwykle pomocnym członkiem drużyny, dlatego jego pożegnajmy z honorem. A właściwie nie pożegnajmy, powiedzmy mu papa na wakacje. I Cwelius. Cwelius był tak naprawdę z nami przez jeden odcinek i zastanawiam się, czy nie wziąć go do teamu, ponieważ e, chcę mieć Hydreigona. Zgadza się, nasz Dragonfire może być Hydreigonem, ale nie wiem, czy po prostu nie macie z tym problemów, ponieważ obiecałem, że będę miał nowe poki w drużynie na sezon drugi. Ale bym się ucieszył na posiadanie takiego fajnego, mrocznego smoczka, dlatego dajcie znać, czy nie macie po prostu z tym problemów i też byście chcieli użyć Hydreigona w naszej drużynie. I tak, naszym jedynym Pokemonem, który zostanie w teamie na sezon drugi, którego mieliśmy wcześniej, będzie Embor, nasz Hapik, który był naszym starterem, dlatego chcę z nim być dłużej, ponieważ to jest superancki Pokémon i nie mógłbym odrzucić takiego celebryty, jakim stał się Hapik w świecie Pokémon. Tak, to imię jest teraz sławne. Dlatego on zostanie w naszej drużynie. I tak jak obiecałem, Don, który jest naszym Unfezantem, będzie służył nam jako maszyna latająca, jako nasz helikopter, samolot prywatny i w ogóle. Po drugie obiecałem, że go wezmę po lidze, po trzecie się przyda, więc wyląduje permanentnie w naszej drużynie. E, następnym Pokemonem, którego weźmiemy, jest e, Daring, Bombix, e, który jest naprawdę bardzo fajnym Pokemonem normalno-trawiastym i zastąpi nam Lesina, tyle że będzie fizycznym Pokemonem, dlatego jego też wpakujmy na to miejsce. Po czym e, chciałbym wziąć Vanillite'a, ale na razie sobie oszczędzę te, te, tej sytuacji. E, na razie sobie go oszczędzę na później w grze dopiero, gdyż może być potrzebny. E, a do drużyny wezmę sobie Pokemona, za którego pomocą będziemy pływać i będzie to Kamilek, nasz Frillfish. E, kolejnym Pokemonem będzie Stunfisk, Crazy Ground Electric Type, Squirky Nature, który będzie służył jako Pokémon ziemno-elektryczny oczywiście, tak jak mówi jego typing. Oraz następnym Pokemonem będzie Alisha, którą też obiecałem, że wezmę po lidze, dlatego będzie w naszej drużynie jako kolejny Pokémon ognisty, tyle że tym razem specjalny z elementami Pokemona duchowego i damy jej jeszcze kilka innych fajnych ataków. Za to ci pozostali, tacy jak Anna, e, Mihyang, e, Tomcat, e, Machi oraz Arkantos i Portek Boss. E, ich też wytrenuję na nagraniu, które będzie treningowe, trening klipem, e, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu właściwie. Muszę was o tym poinformować, jeśli ktokolwiek chce oglądać, to proszę bardzo. E, ich też wytrenuję do poka-, do poziomów tak pięćdziesiątych piątych, sześćdziesiątych, co będzie bardzo męczące, ale muszę to zrobić, ponieważ z nich też będziemy korzystać. E, tak jak mówiłem, będę wymieniał sobie członków drużyny co jakiś czas. Okej, w boksie drugim są Pokemony, które zmarły dotychczas, e, dlatego już wyjdźmy, tak wygląda w tym momencie nasza drużyna. A właściwie nie, zróbmy jeszcze jedną rzecz. Weźmy sobie te wszystkie itemy, które mają nasze Pokemony, czyli u Lesine Miracle Seed, Bug, e, u Archiego e, Rocky Helmet, po czym u Reuniclusa Pasia Quick Claw i od Sveliusa e, nasz Evolite, który jest niezwykle superanckim przedmiotem. Okej, myślę, że już dzisiaj zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, to co chciałem zrobić, czyli wprowadzić was w sezon drugi Pokémon White Nuzlocke, ponieważ dalej prowadzimy Nuzlocke'a, tyle że z takimi wyjątkami, że będziemy po prostu łapać wszystkie legendarne Pokémony, tak dla zabawy, żeby pokazać, gdzie są, co jest w nich fajnego i tak dalej, ale nadal takie zasady jak umieranie czy łapanie pierwszego Pokemona obowiązują, więc jest fajnie, albo nie fajnie, jeśli będą umierać. Okej, mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał, że będziecie czekać na kolejne z post game Pokémon White, a ja dziękuję wam za oglądnięcie. Jeśli ten odcinek się wam spodobał, to dajcie znać w postaci lajka lub komentarza. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście, to magiczny guziczek subskrypcji, czerwony, taki fajny, czeka na was. Jeśli to zrobicie, to bardzo wam dziękuję, ponieważ to mnie niezwykle wspiera i motywuje do dalszej pracy. A ja dziękuję jeszcze raz za oglądnięcie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Papa, tutaj XenoLizard.